Według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, powiedział: Ojcze, nadeszła godzina, otocz Syna swego chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie u siebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, zanim świat powstał. Objawiłem im Twoje imię, tym, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś. A oni zachowali słowo Twoje. Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje. I w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. Oto słowo Pańskie. Drogą naszej wyobraźni, drogą naszego serca wędrujemy dzisiaj tam w odległe palestyńskie strony i zaglądamy do wieczernika, gdzie Pan Jezus kiedyś zgromadził swoich uczniów przy wspólnym stole. Dziś Go tam spotykamy. Dzisiaj słyszymy Jego modlitwę za tych wszystkich, którzy za Nim poszli, za tych, którzy w Niego uwierzyli. I ta modlitwa rozbrzmiewa zaraz po jakże zaskakującym dla nich wydarzeniu. Oto chwilę wcześniej Pan Jezus, siedząc razem z nimi przy stole, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, ten chleb połamał i dawał swoim uczniom i mówił przy tym: bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało. A potem wziął kielich wypełniony winem, błogosławieństwo nad nim odmówił i podał uczniom, by sobie po kolei przekazywali i mówił: Bierzcie i pijcie. To jest krew nowego przymierza, która za was będzie wylana. To się zdarzyło tam w wieczerniku prawie 2000 lat temu. Tam ten chleb, zwykły, codzienny chleb, który ludzie tak często spożywali, by swoje siły utrzymać. Tamto słabe, lekkie wino, które było dla nich codziennym napojem i do dziś jeszcze podawanym do głównego posiłku, tamte materialne rzeczy stały się czymś niesłychanym. Stały się znakiem obecności pośród ludzi samego Jezusa Chrystusa. A kim On jest? Słyszeliśmy. Do Boga mówi Ojcze. On jest Synem Bożym, równym Panu Bogu w mocy i w majestacie. On jest samym Bogiem. I popatrz, jakie to przedziwne i trudne do przyjęcia. Ten wszechmogący, odwieczny Bóg, niepojęty dla ludzkiego umysłu, został wśród ludzi pod prostymi postaciami chleba i wina. I my jesteśmy świadkami tego zdarzenia. Czy tylko wtedy, kiedy wędrujemy w naszych myślach, w naszej wyobraźni i drogą naszego serca tam, w tamte odległe czasy i te dalekie strony, czy tylko wtedy? Pomyśl, kochany mój, i ty, moja mała przyjaciółko, gdzie my słyszymy te słowa, które tam po raz pierwszy zabrzmiały? Bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja za was wylana. Gdzie brzmią te słowa? Brzmią w każdym kościele, brzmią w naszym kościele, brzmią w czasie każdej mszy świętej. I w tygodniu, i w święto, i w wielką uroczystość. I dzisiaj tutaj zabrzmią. Więc my nie musimy wędrować tylko drogami wyobraźni tam do wieczernika tego w Palestynie, w Jerozolimie. My nie musimy w myślach szukać Pana Jezusa, bo wieczernik jest tutaj. W czasie każdej mszy świętej wieczernikiem staje się Kościół, staje się świątynia.
I tutaj gromadzi tym razem nas, bo my przecież jesteśmy uczniami Pana Jezusa. Więcej, my jesteśmy dziećmi samego Boga, to stało się od dnia naszego chrztu. On nas dzisiaj gromadzi przy wspólnym stole. Trochę nam trudniej to odczuć, bo stół trochę jakby za mały. Taki ołtarz niewielki, a nas tutaj dużo. To przynajmniej w tym wypadku naszą wyobraźnię trzeba uruchomić. Wyobraźmy sobie, że siedzimy razem przy jednym wielkim stole. On jest dłuższy pewnie od naszego kościoła i każdy jest przy tym stole i ma tam swoje miejsce. I tu dokona się ta sama tajemnica. Niedługo już będą te same słowa brzmiały. Tym razem wypowie je ksiądz w imieniu Pana Jezusa. Weźmie chleb w postaci tej białej hostii i powie nam wszystkim: bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało. Potem weźmie kielich z winem i powie: bierzcie i pijcie, to jest krew moja za was wylana. I dokona się ta sama tajemnica. Pan Jezus, Syn Boży, Bóg prawdziwy, będzie tu pośród nas obecny. My nie możemy tego jakoś sprawdzić, nie da się tego zważyć, zmierzyć, narysować. W to możemy uwierzyć. Tak jak uwierzyli wtedy apostołowie. Jeden nie uwierzył. Wiecie, jak miał na imię? Judasz się nazywał. Ale on strasznie marnie skończył. A my marnie skończyć nie chcemy. Więc trzeba nam uwierzyć. A ci, którzy uwierzyli, popatrz, bracie i siostro, oni przetrwali tę tragedię krzyża Pana Jezusa. Przetrwali dramat Jego śmierci i chociaż stchórzyli, chociaż bali się o siebie, to wytrwali. A potem, kiedy ich wiara okrzepła, a okrzepła właśnie dzięki tym spotkaniom z Panem Jezusem przy wspólnym stole, to oni poszli na cały świat, by głosić Pana Jezusa zmartwychwstałego, by głosić dobrą nowinę o zbawieniu. To dzięki ich gorliwości, ich zapałowi, ich męstwu ten Kościół do dziś istnieje i my jesteśmy dzisiaj także cząstką tego Kościoła. Oni tę moc, tę siłę i męstwo czerpali stąd, ze spotkań z Chrystusem eucharystycznym.
Bracia i siostry, z wiarą przeżywajmy tę szczególną uroczystość nie tylko tej grupki naszych pociech, ale uroczystość każdej rodziny i całej wspólnoty parafialnej. Bo to jest uroczystość umocnienia, pogłębienia wiary, naszej wiary w obecność Jezusa Chrystusa, Boga Człowieka w tajemnicy Eucharystii. Tej wiary nam bardzo dzisiaj potrzeba, bo potrzeba nam mocy, potrzeba nam męstwa i odwagi, byśmy nie obawiali się wyznać Chrystusa swoim życiem. To znaczy, byśmy nie obawiali się budować w naszej rzeczywistości Bożego Królestwa. Tego Królestwa dobra, prawdy, sprawiedliwości, miłości, pokoju. Dzisiaj ludzie jakby się bali tych wartości. Wielu chce budować królestwo swoje, gdzie cwaniactwo, kombinatorstwo, dorabianie się, materialne sprawy, gdzie przemoc, nienawiść, rozwiązłość i tyle tych niedobrych rzeczy się pojawia. A my jesteśmy jako dzieci Boże wezwani do budowania tamtego królestwa. Nie kraju wyznaniowego, bo to królestwo nie pokrywa się z żadnymi granicami. Ono zaczyna się w sercach ludzkich i promieniuje na innych. Do tego potrzeba tej wewnętrznej mocy, odwagi i męstwa. Nie będzie w nas tego, gdy nas tutaj zabraknie, gdy odejdziemy od tego wspólnego stołu, gdy przestaniemy się karmić tą obecnością Pana Jezusa. Chciałbym, aby ten dzień dzisiejszy był dla nas momentem umocnienia więzi z Chrystusem, a dla wielu by był także początkiem nowej drogi rodziny, wspólnoty, nowej drogi z Jezusem Chrystusem. Byśmy mocni Jego mocą, byśmy rozpaleni Jego miłością, byśmy czerpiąc stąd to pragnienie prawdy, dobra, sprawiedliwości, miłości i pokoju, ten świat przemieniali.
W pamiętniku jednego z niemieckich księży z czasów II wojny znalazł się jakże charakterystyczny zapis. Pewnego dnia wędrował z Jezusem Chrystusem Eucharystycznym do chorego człowieka. A drogą, którą szedł, prowadzono z pobliskiego obozu więźniów do pracy w kamieniołomach. I kiedy więźniowie zobaczyli księdza w białej komży ze stułą, z tą złotą torebką, której niósł Pana Jezusa, to wszyscy uklękli. Ci prowadzący ich żołnierze próbowali zmusić do dalszej drogi. Wrzeszczeli na nich, tłukli kolbami, a oni dalej klęczeli. Powstali dopiero wówczas, kiedy ksiądz zniknął za zakrętem drogi. Gdy wrócił ten ksiądz do domu, zapisał w swoim dzienniczku takie zdanie. Naród, który taką cześć okazuje Panu Jezusowi Eucharystycznemu, nie może zginąć. Tymi więźniami byli Polacy. I popatrz, bracie i siostro, pomimo tylu zagrożeń ten naród przetrwał i tamten czas okupacji, i lata późniejsze, gdy próbowano z serc ludzi wiarę wyrwać i wprzęgnięto w to dzieło cały system, wytrwali się. Może brakowało wiele rzeczy. Brakowało materialnych bogactw. Brakowało wszystkiego na co dzień. Ale jakby więcej było międzyludzkiej życzliwości, takiej solidarności, choć niepisanej, było więcej. Było więcej miłości, wzajemnego wspierania się. A dzisiaj jakby tego nam zabrakło. Ale ja się nie dziwię. Czasem wędruję z Panem Jezusem do chorych ludzi. Częściej ksiądz Piotr i ksiądz Rajmund. I pewnie to potwierdzą. I bywa, że ktoś widząc księdza w tej komży i stule wstydliwie się przeżegna, żeby inni nie widzieli. Ktoś tam bąknie pochwalony. A zdarza się, że i ktoś zacznie księdza przezywać i ubliżać księdzu. Natomiast wyjątkowo zdarzy się ktoś, kto by przyklęknął. Gdzieś zagubiliśmy taką głęboką cześć dla Jezusa Eucharystycznego. Gdzieś osłabła ta wiara w to, że On naprawdę jest obecny pod postacią chleba. I zaraz potem zaczyna strasznie brakować. Pieniędzy jest więcej, ciuchów jest więcej, sprzętów jest więcej w naszych domach, aż się obijamy o nie na każdym kroku.
A mniej coraz bardziej życzliwości, ludzkiej solidarności, wzajemnej miłości. Bo, jak pisał Adam Mickiewicz, głupiec mówi, niech mi tam wszystkie źródła wyschną w górach, byleby mi płynęła woda w miejskich rurach. Głupiec, prawda? Jak tam nie będzie źródeł, to skąd tu się woda weźmie? Jak odetniemy się od źródła miłości, dobra, sprawiedliwości, którym jest sam Bóg, bo święty Jan o Bogu pisze, Bóg jest miłością. To skąd się weźmie miłość, życzliwość, dobro w naszych sercach, w naszych domach, na ulicy miast? Z telewizora, z komputera, z supermarketu? Tam tego nie ma. Więc drodzy moi, niech ten dzień dzisiejszy będzie dniem pogłębienia wiary, szerokiego otwierania naszych serc i naszych domów dla Jezusa Chrystusa, Boga prawdziwego, który jest, pozostał z nami pod postacią chleba i wina. I niech On napełnia nas radością, niech sprawi, by nasze serca były cieplejsze tą miłością, którą On jest i której chce nam wszystkim udzielić. Amen.